Siwe włosy na głowie Rafała Dudka, ale serce ciągle do walki jest.
Młode.
Tak, serce młode, widzą Państwo, czterdzieści jeden lat Dudek, Kalinowski dwadzieścia pięć, wyższy Kalinowski, większy, zdecydowanie większy zasięg ramion. Dudek na wagę wniósł siedemdziesiąt dziewięć kilogramów, Kalinowski siedemdziesiąt dziewięć, sto siedemdziesiąt dziewięć, trzysta, limit kategorii półciężkiej. Za chwilę początek tego starcia.
Dla tych Państwa, którzy nie wiedzą, Rafał Dudek to utytułowany polski kickbokser, który z powodzeniem stawia swoje kroki również w boksie.
Kalinowski wyższy, no cztery centymetry, no dużo większy zasięg ramion.
Spójrz, spójrz jak Rafał stoi twardo troszeczkę. Nie ma takiego luzu w tym kręgosłupie, troszeczkę unikania tych ciosów, troszeczkę takiej bokserskiej, yy, bokserskiego luzu, tylko stoi twardo, sztywno, przyjmuje wszystko na podwójną gardę.
Na razie Kajetan Kalinowski wygląda lepiej, ale teraz ładna kontra, najpierw lewy, potem skończył to e, wszystko e, prawym. Ta siła tu przeważyła. E, ten prawy przez rękawicę doszedł do celu, natomiast ciosy e, w tej chwili Dudka precyzyjniejsze. Nie opłacają się takie przestoje jak przed chwilą. On powinien tutaj, tak się wydaje, forsować tempo.
O, ładny prawy prosty.
Świetna teraz wymiana. No i chyba Dudek lepiej z tej wymiany wyszedł. Zresztą teraz to widać, bo od razu e, próbuje to e, zdyskontować. Podbródek z jednej, podbródek z drugiej, lewy sierp i znowu podbródek w wykonaniu Kalinowskiego. Wcześniej ten lewy sierpowy od Dudka.
Trafił.
Dobry, dobry ten cios na tułów Dudka.
Ale znowu ładnie z kombinacją wyszedł Rafał Dudek.
Tak, i uważam, że z tego zwarcia to on wyszedł zwycięsko, bo te jego ciosy były precyzyjniejsze. No, takie jest pytanie moim zdaniem, czy Kalinowski nie kręci bata na samego siebie. Okej, no teraz ładnie, lewy na górę i zaraz lewy na dół pod prawy łokieć, prawy sierp, to są wszystko ciosy takie na przełamanie przez gardę.
I znowu się odgryza.
No i właśnie tutaj zrobił pół kroku do przodu Kalinowski, bo poczuł te ciosy. No teraz chce się odgryźć w samej końcówce, jest wymiana, ale to znowu Kalinowski. Najpierw trafił, ale zaraz potem ta lewa ręka poszła do siebie, bo tam Dudek znowu był ciut precyzyjniejszy. Ja chwalę często Rafała Dudka, bo on takim chyba trochę jednak underdogiem jest w tym pojedynku, ale Kalinowski swoje dobre momenty też ma. Dudek cały czas skraca dystans, cały czas podchodzi, a Kalinowski na to nie reaguje.
Jak to mówi Przemek Saleta, w boksie zawsze lepiej zrobić pół kroku do przodu niż dwa kroki do tyłu. A Rafał Dudek cały czas podchodzi konsekwentnie do przodu idzie. Czy po przekroku, czy pół kroku do przodu. To co powiedziałeś, że na kartach punktowskich te małe punkciki mogą później się sumować i mogą dać e, zwycięstwo.
Wreszcie pierwszy raz Kalinowski seria e, obchodzi Dudka i kończy to jeszcze prawym sierpem nad e, lewą ręką. Świetny teraz ten prawy w wykonaniu dla Kalinowskiego.
Teraz prawy prosty.
Dudek jest zamroczony!
Ma kryzys.
Dokładnie teraz te podbródki.
Oj!
E, jeszcze ten prawy nie czuje teraz e, prawie nic. Rafał Dudek, czy wróci do siebie? E, za nisko ma teraz lewą rękę, opuszcza. Niepotrzebnie, dobrze, że teraz dla niego dobrze, że sklinczował.
Ciężka runda dla Rafała Dudka.
No jeszcze ma, jeszcze ma dwadzieścia sekund Kalinowski.
Wyżej lewa ręka.
I dobry lewy podbródkowy, zbija, zbiwa.
Oj.
E, tą prawą ręką chciał zbić lewą i potem jeszcze e, ruszyć podbródkowym. dziesięć sekund do końca. No ta końcówka na pewno dla Kalinowskiego, chociaż teraz Dudek odpowiedział e, krótkim prawym sierpem. Znowu prawy, takie sierpowy.
Oj, nogi się ugięły.
Nie doszedł do siebie Rafał Dudek. To jest na pewno runda wygrana przez Kajetana Kalinowskiego. Ale w końcówce znowu ewidentnie był podłączony i nie jest, nie jest sobą.
Nie, nie wrócił.
E, wchodzą te lewe proste bardzo e, wyraźnie. Zrobił krok do tyłu Kalinowski. Dobrze teraz zrobił dla siebie, bo lewy prosty między rękawicami e, to wchodzi. Dudek oczywiście też wie, co ma robić.
Za podwójną gardą szczelnie, ale trafił precyzyjnie, lewy, prawy, prosty. Przytrzymał głowę jeszcze Rafała.
Widać, że reaguje e, organizm Rafała Dudka, że to go, nie powiem, że wstrząsa, ale proszę popatrzeć, stają się jego nogi większe, staje się wtedy bardziej narażony e, na ciosy prawą ręką.
A Kali, Kalinowski coraz bardziej zaczyna trafiać podbródkami i ciosami prostymi.
I znowu, znowu właśnie ten dobry pomysł Kalinowskiego, czyli e, na podejście i jeszcze raz prawą ręką, prawą nogą, <laughs> przepraszam, odejście, obejście Kalinowskiego.
O, piękne przejście. Stanął trochę Rafał Dudek. Leci bez przygotowania. A Kajetan
Tak, przechodzą, przechodzą teraz te ciosy też prawą ręką nad e, lewą rękawicą Dudka. No może troszkę pewnie nie, nie pewnie. Cały czas miękkie nogi ma Rafał Dudek. To też jest runda wygrana zdecydowanie przez Kajetana Kalinowskiego.
Kalinowski.
Oj, proszę, proszę, jak teraz to e, widać, jak odskakuje głowa Dudka i to są ciosy przyjmowane na sztywno. To nie jest tak, że on balansuje, że on niweluje te ciosy.
Oj, czysty prawy prosty na szczękę.
E, dwóch widziało zwycięstwa we wszystkich dotychczasowych rundach, jeśli dobrze usłyszałem. czterdzieści tam padała dwa razy.
Tak jest.
E, nie, to musiałoby być... A, okej, bo po czterech rundach podana jest e, punktacja.
Punktacja.
Zaczął troszkę lepiej Rafał Dudek, ale znowu widzą Państwo, to troszkę też w tej poprzedniej rundzie było widać. Do pierwszego ciosu, który przełamuje gardę, a, i potem zaczyna Dudek znowu przyjmować te ciosy na sztywno. Znowu ta jego głowa zaczyna odskakiwać.
Wycofuje się troszeczkę za dystans, żeby zadawać ciosy proste, tak jak teraz.
Ale teraz świetny prosty Rafała Dudka, tylko nie było w niej mocy. Nóg nie było właśnie. Tylko że tutaj na razie nie widać żadnych kryzysów Kalinowskiego, żeby Dudek mógł...
To prawda, czyli od, odrobił troszeczkę tą pracę domową i przygotował się.
Tak, tak, tak. I proszę, prawy sierp i znowu po tym prawym sierpie ugięły się nogi pod Dudkiem. On reaguje, reaguje na te ciosy Kalinowskiego.
Lew.
Kalinowski wie, że prowadzi. Było słychać punktację sędziów, więc on teraz nawet tak złapie jakąś zadyszkę, to wystarczy mu tylko przetrwać ładnie. Teraz trafił prawym Dudek, ale Kalinowski też trafił. No ładnie.
Ale nadal, ale nadal chce walczyć, nadal chce być w walce i nadal się odgryza.
Tak, teraz sobie przygotował akcję, czekał, strzelił lewym, poprawił prawym. Nawet tam gdzieś ten cios zawadził ucho Kalinowskiego, ale to za mało!
O! Ale nam zafundowali panowie waleczkę. I to jest ta już kumulacja tych wszystkich ciosów, które
Tak, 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 tak. Każdy czysty cios łamał nogi e, Rafała Dudka i to się skończyło ciężkim e, nokautem, bo Rafał nie wie, co się e, dzieje. No brawa dla niego za, e, za serducho, natomiast Kajetan Kalinowski no, pokazał w tym pojedynku klasę poza pierwszym starciem, poza pierwszą rundą, kiedy był spięty, potem cały czas już miał pod kontrolą ten pojedynek.
za serducho, za chęć walki.
Im dłużej to trwało, tym lepiej boksował. Naprawdę myślę, że mogła się ta walka podobać.
O, jeszcze na koniec mamy powtórkę tego ciosu. Prawy podbródek, lewy sierp na szczękę Rafała Dudka. Klasyczna akcja. I Rafał pada na deski, zamroczony.
Prawy sierp, lewy pod, lewy, prawy podbródek, lewy sierp, tak, oczywiście.
Prawy pod, lewy sierp.
E, już nie było co zbierać, jakie króciutkie te ciosy, ale to, to co powiedziałeś, to już była ta kumulacja.
Starcie, które przez nokaut zwycięża. I mistrzem W B C Francophone i W B C Baltic Sea Champion zostaje Kajetan Kalinowski!